Spokojnie, już jesteśmy w szpitalu, zaraz wam pomogą, chodźcie. Och, ale mi niedobrze. Doktorze, doktorze, potrzebna pomoc. Dzieci zjadły tabletki do zmywarki. O, w jakim celu? O, z głupoty. No dobrze, jest pan ojcem, tak? Nie, jestem ojczymem. Ech, beznadziejnym do tego. W takim razie musi pan zadzwonić po matkę dzieci. Tak, ona już tu jedzie. Spokojnie, zrobimy wam płukanie żołądka, zaraz wszystko będzie w porządku. Och, jak mi niedobrze. No cóż, kto połyka tabletki do zmywarki? Och, gdzie są moje dzieci? O, kochanie, tu jestem. Jak to się stało? Dlaczego ich nie dopilnowałeś? Och, wiesz dobrze, że pilnowałem ich najlepiej jak potrafiłem. Nie wiem, jak to się stało. Och, jesteś taki nieodpowiedzialny. Dzień dobry, panie doktorze, co z moimi dziećmi? Dzień dobry, pani jest mamą, tak? Tak, jestem ich mamą. No cóż, musimy zrobić płukanie żołądka i to jak najszybciej. W takim razie na co pan jeszcze czeka? Och, ta sala wygląda okropnie, boję się tu być. Nie bój się, lepiej mi powiedz, po co to zrobiłaś? Ty i twój brat, po co połknęliście te tabletki? Och, zrobiliśmy to specjalnie. Chcieliśmy zwrócić na siebie uwagę. Ciągle tylko twój kochaś i kochaś, a my to co? Och, przecież wiecie, że kocham was najbardziej na świecie. No dobrze, wszystko przygotowane, proszę wyjść. Och, będę czekała w poczekalni. Trzymajcie się. Moje maleństwa. Och, moja głowa zaraz mi pęknie. Spokojnie, jeszcze kawałek, zaraz będziemy u lekarza. O, tu jest wózek, usiądź. Och, gdzie jest ten lekarz? Mój misiaczek. Och, tak się o ciebie martwię. Dzień dobry, co się dzieje? Pacjent przewrócił się i uderzył w głowę. Och, panie doktorze, strasznie boli mnie głowa. Dobrze, spokojnie, siedź na wózku. Zrobimy badania. Przeprowadzimy badanie tomograficzne. Zobaczymy, czy nie masz wstrząśnienia mózgu. Och, mój misiu, mój kochany misiu. Hej, o co chodzi? Co się dzieje? O, a co ty tutaj robisz? No jak to co, Madziu? Przecież jesteś moją przyjaciółką. Dowiedziałam się, że jechałaś do szpitala. Myślałam, że coś ci się stało. O nie, nic mi nie jest. Możesz jechać do domu. No ale jak to? Przecież po coś tutaj jesteś. Och, zupełnie nie rozumiem, po co dzieci połknęły te tabletki.
Słuchaj, no, ja myślę, że oni chcieli zwrócić na siebie twoją uwagę. Wiesz, często jesteś w pracy, nie ma cię w domu, ja z nimi zostaję, a sama wiesz, nie przepadają za mną. No ale dlaczego one ciebie tak nie lubią? Och, myślę, że po prostu tęsknią za swoim prawdziwym tatą. No i jak? Czujecie się o wiele lepiej, prawda? Tak, panie doktorze, to był głupi pomysł z tymi tabletkami. Bardzo głupi, już więcej tak nie zrobię. Och, na szczęście wszystko dobrze się skończyło. Odprowadzę was do rodziców. A, to nie jest nasz tata, to jest nasz ojczym. Mama jest tutaj, a rodzice? No to musi być mama i tata, tutaj ich nie ma. Jest tylko mamusia. Dlaczego tak bardzo nie lubicie swojego ojczyma? Tak naprawdę to nic do niego nie mamy, ale tęsknimy za naszym prawdziwym tatą. Dzieci przeszły wszystkie badania, są już po płukaniu żołądka. Och, tak się o was martwiłem. Ja też, słonka wy moje. O, głupio wyszło, przepraszamy. Tak, przepraszamy, mamo, przepraszamy. Och, no dobrze, chodźmy już do domu. Pani chłopakowi nic nie będzie, to tylko mały guz, ale głowa może go boleć jeszcze przez kilka dni. Założyliśmy opatrunek. A mój chłopak? Nie, nie. O, to ty masz chłopaka? Jestem twoją przyjaciółką i nie wiem, że masz chłopaka? Och, bo ja nie wiedziałam, jak mam ci to wszystko powiedzieć, jak mam ci to wytłumaczyć. Wiesz, ja już od kilku dni jestem z Julianem. Z moim byłym? Musi się pan teraz oszczędzać. Zero stresu, zero wysiłku. Aha. Och, jak mogliście mi to zrobić? Nie dość, że straciłam chłopaka, to jeszcze przyjaciółkę. Ależ, ależ Olu, no, nie bądź taka. Wiesz, jak to jest z tą miłością. Nigdy nie wiadomo, kiedy przyjdzie. Nienawidzę was obu. Och, no i teraz straciłam przyjaciółkę. O, nie martw się, przejdzie jej. Ona jest wyrozumiała. Ach, wszystko się jakoś ułoży. Och, oby! Nie chcę stracić najlepszej przyjaciółki. Jeśli lubisz historyjki toca Life World, zostaw łapkę w górę. Subskrybuj kanał Bajolanki, by być na bieżąco z nowymi odcinkami. Daj znać w komentarzu, czy chcesz więcej odcinków ze szpitalem w roli głównej. Do usłyszenia! Pa!